Witam w kuchni pełnej naparzanek. Witam w ten szczególny świąteczny czas. Miałem taki pomysł, aby nakręcić taki relaksacyjny, nostalgiczny odcinek, w którym podzieliłbym się z wami swoimi wspomnieniami z chyba najlepszych świąt Bożego Narodzenia, jakie w życiu miałem, spędzonymi właśnie przed tą konkretnie Amigą pięćset, dokładnie przed tym właśnie egzemplarzem i przed tym dokładnie egzemplarzem monitora Philips. Chciałem was, chciałem wam opowiedzieć właśnie o tych moich najlepszych świętach i pograć przez chwilę właśnie w takie gry, w które wówczas w trakcie tych świąt grałem, czyli w Flashbacka i w Secret of Monkey Island. No ale niestety będzie to raczej odcinek chyba o e, złośliwości przedmiotów martwych, ponieważ e, gdy zacząłem się przygotowywać do nagrania, to stwierdziłem, że ta wbudowana stacja dysków w Amidze e, nie działa. Ona już wcześniej stwarzała problemy, więc myślałem, że może sięgnę po zewnętrzną stację dysków. Akurat mam taką od C D T V, ale okazuje się, że ona też właśnie wyzionęła ducha. Więc zacząłem grzebać w swoich gratach i szukać jakiejś innej sprawnej stacji dysków. To jest akurat, to jest akurat ta stacja, która tutaj fabrycznie była w tej pięćsetce zamontowana. Spróbowałem tą, nie wiem skąd ją mam, co to jest za stacja, ale też nie działała. Zadziałała w końcu akurat ta stacja, po której najmniej bym się tego spodziewał. To jest stacja z mojej tysiąc dwieście, którą miałem umieszczoną w obudowie Tower Micronika i tutaj nawet jest naklejka Micronika. I jakoś tam udało mi się tą stację zmusić do działania, aczkolwiek gdy przeprowadziłem test A M I Test Kitem, to on też wykazywał jakieś tam błędy. No i nie wiem, czy mi się faktycznie uda którąś z tych gier uruchomić. No ale spróbujemy. To wydanie Flashbacka kupiłem jakiś czas temu na Amibayu. Sprzedawca opisał stan tego pudełka jako akceptowalny. No, ciekawy jestem, co według niego byłoby nieakceptowalne, ponieważ jak dla mnie to to pudełko jest całkowicie zniszczone i myślę, że bardzo ciężko będzie je przywrócić do jakiegoś takiego w miarę sensownego stanu. Tutaj nawet w środku widzę, że są jakieś takie ślady, nawet nie wiem, czy nie przypadkiem pleśni, więc no to jest takie wszystko bardzo zniechęcające. Natomiast zależałoby mi, zależało mi akurat na tym konkretnie wydaniu, bo to jest wydanie francuskie, bardzo fajne takie pudełko złożone z dwóch jakby warstw. Bardzo fajny taki artwork. A właśnie w francuską wersję Flashbacka grałem, grałem po raz pierwszy. Pierwszy mój kontakt z tą grą to było właśnie wydanie francuskie. O ile pudełko jest w kiepskim stanie, o tyle akurat instrukcja na szczęście jest całkiem przyzwoicie zachowana, jest bardzo fajnie napisana i opowiada całą taką, no, taką historię tego świata Flashbacka z perspektywy osoby zamieszkującej ten świat, że tak się wyrażę. To jest tak jakby przewodnik po między innymi po mieście New Washington, czyli tym mieście, gdzie odbywa się, gdzie toczy się akcja drugiego poziomu Flashbacka. No dobra, wkładam dyskietkę numer jeden i zobaczymy, czy coś się z tego uda zrobić.
Ok, mamy tutaj zabezpieczenie antypirackie. Ja właśnie sobie zdałem sprawę, że postawiłem tak piwo, że wam zasłaniam tutaj ekran. Zabezpieczenie jest ciekawe, trzeba znaleźć ten wzór, który tutaj jest na ekranie i jego odpowiednik tutaj w instrukcji. No, chyba nawet znalazłem i podać ten kod. No dobra, dobra, tu muszę teraz wpisać osiemdziesiąt dziewięć, francuski układ klawiatury, <laughs> A D siedem B. No, chyba zadziałało. Proszę bardzo. Delphine Software International and U S Gold. Ok, intro leci. No, widzieliście na pewno sto razy. No okej, no to może coś z tego jednak wyjdzie. To w tym czasie, skoro może coś z tego będzie, to jednak spróbuję właśnie zrealizować ten pierwotny plan tego odcinka, czyli troszeczkę właśnie otworzyć tego ducha tych moich najlepszych w życiu świąt i podzielić się z wami tymi moimi wspomnieniami właśnie z tych świąt. To był rok dziewięćdziesiąty drugi albo dziewięćdziesiąty trzeci, już nie, nie pamiętam tego, za każdym razem muszę sprawdzać. pięćsetkę dostałem na imieniny i dostałem ją, to, ten dokładnie właśnie egzemplarz, ale nie miałem do niego monitora, także przez pierwszy okres użytkowania tego komputera albo pożyczałem monochromatyczny monitor od kumpla, ale on niestety w którymś momencie się spalił i kolega go zabrał, już powiedział, że mi nikt więcej w życiu nie pożyczy, albo podłączałem ją do telewizora w salonie. Podłączałem go przez kabel cinch do wyjścia komponentowego, kompozytowego, przepraszam, ale jeżeli znacie pięćsetkę, to wiecie, że ona na wyjściu kompozytowym podaje wyłącznie sygnał monochromatyczny, sygnał czarno-biały, no, z jakichś tam względów oszczędnościowych. Mogło się zawiesić, bo nie ma dalszego ciągu. No i mogłem korzystać z tego komputerka, dopóki rodzice nie wrócili z pracy, no bo wtedy oni chcieli sobie oglądać swoje tam teleekspresy, swoje jakieś inne historie. Także to było najwyżej, nie wiem, godzina, półtorej, góra, dwie godziny dziennie i, i tyle. I koniec komputerowania na dzisiaj. I właśnie w tym dziewięćdziesiątym drugim albo trzecim roku na Boże Narodzenie otrzymałem chyba najbardziej utęskniony i wyczekiwany prezent przeze mnie. Jeszcze raz muszę pisać zabezpieczenie, wprowadzić tutaj to zabezpieczenie antypirackie. Najbardziej wytęskniony prezent w, chyba w moim życiu, jakim był ten właśnie monitor. Philips C M osiemdziesiąt osiem trzydzieści trzy dwa, kolorowy, analogowy monitor, kineskopowy <laughs> oczywiście jak widać, do właśnie komputerów Commodore, w tym do Amigi i wtedy po raz pierwszy e, tak naprawdę zobaczyłem obraz tej swojej pięćsetki w kolorze. Po raz pierwszy te gry, w które wcześniej grałem, chociażby tak jak Flashback, po raz pierwszy zobaczyłem je w kolorze. Ja wcześniej, jeszcze zanim miałem ten monitor, bawiłem się Deluxe Paintem. Miałem bodajże wersję trzy, oczywiście też piracką. Tworzyłem nawet jakieś tam swoje proste, takie prymitywne graficzki i też wszystko w odcieniach szarości. No bo tylko, tylko to widziałem właśnie, czy na tym monitorze kumpla, czy na tym telewizorze podłączonym przez łącze kompozytowe. Więc pod, po podłączeniu Amigi do tego właśnie monitorka po raz pierwszy miałem okazję zobaczyć to wszystko tutaj w odcieniach, wreszcie w kolorze. Nie w odcieniach szarości, tylko wreszcie w kolorze. I nie potrafię wam opisać, jak to nie było niesamowite wrażenie. O, w końcu się udało. No dobra. Opcje. Poziom trudności normalny. A tam joysticki olewam, będę grał na klawiaturze. No to robię start. Zobaczymy, czy uda się załadować pierwszy poziom. Nie pamiętam, czy on jest na tej pierwszej dyskietce, czy nie będę musiał zmieniać dyskietek. Oby nie. No ale i tak poszliśmy o krok dalej. Ja jestem oczywiście już wyczulony na odgłosy tej stacji dysków, już wiem, kiedy ona ma problem z odczytaniem jakiegoś sektora. Ale póki co jakoś tam sobie radzi. A jednak dyskietka numer dwa. No niestety. Nie zaczytuje się. Gdzieś tam po drodze jakiś błąd jednak się pojawia. No, szkoda. No szkoda, bo akurat właśnie ten flashback jest dla mnie taki wyjątkowo nostalgiczny, no ale spróbujemy inną grę, z którą też wiążę ogromne wspomnienia, też między innymi właśnie z, tych, z tego okresu świąt, czyli Secret of Monkey Island. To jest też wydanie oryginalne, e, chyba amerykańskie, które kiedyś tam przed laty nabyłem. Dzisiaj akurat wydanie Monkey Island jest bardzo kosztowne. Także udało mi się je upolować dosyć dawno temu za stosunkowo, w stosunkowo atrakcyjnej cenie. To wydanie Monkey Island na Amigę jest o tyle ciekawe, to oryginalne wydanie, bo to pirackie działało inaczej. To oryginalne wydanie jest o tyle ciekawe, że ono uruchamia Workbencha i widzimy tutaj taką fascynującą, ogromną ikonę. Jaka to jest rozdzielczość? sześćset czterdzieści pewnie na dwieście pięćdziesiąt sześć. No to myślę, że ta ikona ma tak ze czterysta pikseli w, w poziomie na pewno. Oczywiście też muszę sobie przygotować na podorędziu element związany z zabezpieczeniem antypirackim.
Jak to w oryginalnym wydaniu. Już zapomniałem, jak y, gry z dyskietek długo się ładują. Ale długo, ale chyba no nie odpukać chyba skutecznie. Bo już tutaj kursor mys-, myszy się pokazał. Tak, czeka nas mały quiz historyczny. No i teraz muszę pokręcić to właśnie zabawne kółeczko w taki sposób, żeby ustawić takiego ryja, jakiego tutaj widzimy, czyli osoba z taką chustą na głowie, ale z ryjem takim jakimś, szczerze mówiąc, przypominającym bardziej jakąś małpę. I kiedy ten pirat został powieszony w Antigule, Antigua, nie wiem jak to się odmienia, w tysiąc siedemset dwudziestym szóstym roku. Chyba miałem rację. No i mamy tutaj piękne intro. Także będę kontynuował tą opowieść. Dostałem ten właśnie upragniony, wymarzony monitor i po raz pierwszy te wszystkie fantastyczne gry, takie właśnie jak Monkey Island, po raz pierwszy zobaczyłem w kolorze i byłem tym tak zafascynowany, że to była moja pierwsza w życiu zarwana noc przed komputerem. No wiadomo, tam choinka, prezenty, byli moi młodsi kuzyni, oni jakieś tam dostali Lego, no super, a ja dostałem właśnie monitor w takim ogromnym kartonie, czy no relatywnie ogromnym, no na pewno był to fizycznie największy prezent pod choinką. Eee, a ile ja wtedy miałem lat? No dwanaście trzynaście lat, coś takiego, czyli byłem jednak e, dzieciakiem. Ci moi kuzyni byli ode mnie młodsi. E, jakoś tak <laughs> pamiętam, że jeden z nich to chyba, e, chyba miał pretensje do rodziców, że dlaczego ja dostałem akurat ten największy prezent. E, ale on tak naprawdę w ogóle nie wiedział, co to jest monitor, on był małym szczylem wtedy. I po tej wigilii, gdy już tam stopniowo członkowie rodziny się rozeszli do, do domów, ja sobie ten właśnie monitor ustawiłem w swoim e, dziecięcym pokoiku. Podłączyłem do niego właśnie ten konkretny egzemplarz Amigi pięćset i w takie gry właśnie jak Monkey Island, aczkolwiek inne wydanie, e, czy Flashbacka e, właśnie sobie pogrywałem i byłem tak tym zafascynowany, że spędziłem nad tym całą noc. Siedziałem do rana, już nie pamiętam dokładnie do której godziny, ale chyba już się zaczynało robić za oknem jasno, czyli no w grudniu, wiecie, jasno się robi, nie wiem, o siódmej. A jeszcze sobie dodatkowo budowałem klimat, e, słuchając mojej wówczas ulubionej płyty, której, którą słuchałem na śmierć, czyli Fear of the Dark, Iron Maiden. Jeżeli znacie Ironów, no to z pewnością kojarzycie ten album, jeden z popularniejszych. Dźwięk z komputera no, dobiegał z głośników monitora, a miałem wówczas taką fajną mini wieżę i z niej no, cichutko, żeby nie przeszkadzać innym domownikom w nocy, lecieli sobie Ironii, za oknem padał śnieg. No, magiczny czas, więc myślę, że chyba rozumiecie teraz, dlaczego akurat te święta tak wyjątkowo nostalgicznie, z wyjątkową przyjemnością wspominam. Jestem ciekawy, czy wy też macie podobne jakieś wspomnienia właśnie ze świąt, może związane tutaj z naszymi ulubionymi retro komputerkami, chociaż wtedy jeszcze pewnie nie były retro, z jakimiś grami, z jakimś oprogramowaniem, które wyjątkowo wam jakoś zapadło w pamięć. Bardzo chętnie się dowiem. Podzielcie się tym proszę w komentarzach. No, a tymczasem będę już kończył ten odcinek. Dziękuję wam za ten kolejny rok, który spędziliście tutaj razem ze mną. Dziękuję, że poświęciliście czas na, na obejrzenie tego odcinka. No i życzę wam po prostu spełnienia marzeń, szczęścia, żeby ten kolejny rok był jak najbardziej dla was udany. No i do zobaczenia już w niebawem w kolejnych odcinkach, pewnie w styczniu. Dziękuję za uwagę.